Cześć kochane dziewczyny i cześć kochani chłopacy, Grażyna Walańska z kanału Dom pod Bocianem. Jakie macie plany na dzisiaj? Yy, albo na jutro? Układacie sobie, czy tak żyjecie bezplanowo? Yy, ja wstałam dzisiaj rano i doszłam do wniosku, że przestawię kanapę, zaraz się odsunę i wczoraj tak właśnie sobie siedziałam, oglądaliśmy z Wojtkiem jakiś dokument i doszłam do wniosku, że ta kanapa, która jest pod oknem, jest wyższa, a ta kanapa, która stoi tu, jest już taka mocno wysiedziana, jest niższa, źle mi się z niej wstaje, więc ja dzisiaj postanowiłam, e, jak tylko zmontuję ten film, zabrać się za porządki, przestawianie kanap, pozbieranie dekoracji. Właśnie i tu pytanie do Was, zbieracie już dekoracje, czy jeszcze nie? Dobra. Grażynko, do brzegu, bo nie o tym chciałam. Nie chciałam <laughs> o wnętrzach i o poprzestawianiu. Chciałam dzisiaj o pomaganiu.
Zauważyłam, że nie podpiął mi się mikrofon, ale Wojtek u góry pracuje, nie chcę mu przeszkadzać, a wiecie, mówiłam wielokrotnie, jestem atechniczna, nie radzę sobie z takimi rzeczami, muszę na niego poczekać, a chciałam już ten film nagrać, więc mam nadzieję, że słyszycie dobrze, postaram się mówić <laughs> głośniej. Chciałam dzisiaj, kochani, o psach powiedzieć. Wiecie, co się dzieje na pewno u nas, to, co zrobiła Doda, coś niesamowitego, że doprowadziła do tego, żeby sprawdzać wszystkie te przytułki dla zwierząt. Coś, coś niesamowitego. Przyznaję Wam się szczerze, że tak dokładnie tego nie śledzę i nie oglądam, z uwagi na to, że ja jestem takim typowym ratownikiem i ten, te ratownictwo siedzi we mnie tak głęboko. Możecie sobie przeczytać w psychologii, co oznacza ratownik. Nie będę tutaj się nad tym rozwijać, że ja muszę sobie takie rzeczy dawkować, bo ja byłabym w stanie wsiąść w samochód i pojechać ratować z Dodą te zwierzęta. Wczoraj próbowałam pertraktować z Wojtkiem, że może jeszcze jednego psa, na co Wojtek nie wyraża zgody i ja zgadzam się z, z nim w zupełności, bo mamy sześć kotów, w tym dwa wymagające naprawdę takich zabiegów weterynaryjnych.
I to jest, trzeba być odpowiedzialnym mm, właścicielem. To nie chodzi o ilość, tylko o jakość troski dla tych zwierząt. Dlatego wiem, że on ma, że on ma rację. Dostałam, muszę Wam pochwalić się i tutaj wspomnieć, że mam taką jedną widzkę, Marylkę, która dała mi wiadomość, że jej mąż w lesie znalazł prawie zamarzniętego psa i oni go adoptowali, dając mu imię Azyl. Jeszcze napisała, że mamy teraz ponownie kogo kochać, bo jej wcześniejszy pies zmarł. Takie rzeczy wyzwalają we mnie wielką radość, że tak dużo jest osób, które ratują te zwierzęta. Muszę Wam powiedzieć, że taką równowagą, takim balsamem dla mnie w tej chwili, patrząc na te informacje, co dzieje się w przytułkach. Nasze miasto nie ma czegoś takiego. Ma Lidzbark Warmiński, ale z tego, co wyczytałam na Facebooku, wszystkie psy są tam zabezpieczone. Wszystkie psy mm, znalazły domy tymczasowe, żeby na zimę nie siedzieć właśnie e, na zewnątrz. Więc też apeluję do Was. To nie trzeba jechać do Bytomia. To można naprawdę zainteresować się jakimś takim przytułkiem w okolicy. Chociaż na czas zimy, tego mrozu niesamowitego, żeby te zwierzęta nie zamarzały. Jeżeli ktoś ma możliwość zaopiekowania się, chociaż dania mu domu tymczasowego, rozważcie to. Ja generalnie dbam o zwierzęta i to nie jest chwali post, absolutnie. Nauczyłam się działać i interweniować. I ci, którzy mnie obserwują na Facebooku, bo to widzą i na Instagramie, to widzą, że wrzucam bardzo dużo rolek ze sarnami, które całkowicie demolują nasz ogród, objadając wszystkich tych moich drzewek i tych roślinek. Ale ja wychodzę z założenia głodnego nakarmić. Ja ich nie przeganiam, tych sarn. Jest w tej chwili zima, jest bardzo dużo śniegu, te sarny nie mają jedzenia.
E, pozwoliłam sobie mm, dotrzeć do osoby kompetentnej w naszym, z naszego terenu e, po dwóch telefonach. Nie odpuściłam. Dopiero po dwóch telefonach dotarłam do odpowiedniej osoby. Nie odpuściłam. I wiem, że prawdopodobnie już w tym tygodniu przyjedzie do nas balot słomy, żeby te nasze sarny miały co jeść. Ja nie chcę do nich ani strzelać, ani wyłapywać. Niech one żyją sobie wolno. Ja chcę je po prostu dokarmić. I udało mi się. I nie mówię tego jako chwali post, że mi się udało, tylko że jeżeli próbujemy, nie odpuszczamy, to potrafimy coś zdziałać. Ja e, bardzo jestem wdzięczna panu Grzegorzowi, nie będę wymieniać nazwiska, panu Grzegorzowi za to, że nie, mnie nie zbagatelizował, tak jak wcześniejszy rozmówca, że mnie odesłał do kogoś innego. E, także wy też możecie, wy też możecie działać. My nie musimy czekać na Dodę i na kogoś jeszcze innego, bo wiem, że po prostu fantastyczna rzecz się wydarzyła, bo i mm, Wersow y, dołożyła się i chyba Kubicka też pojechała do Pepco, wykupując kocy, y, koce, dostarczając do tych różnych właśnie em, przytułków, e, schronisk dla zwierząt. Możemy, możemy zrobić, chociażby dokarmiając ptaki, chociażby zabierając psy z łańcucha do domu na okres zimy. Ja jestem, wiecie, tak znalazłam sobie taką równowagę, co dla mnie jest bardzo ważne, między tym, co dzieje się w tych schroniskach, a tym, kogo spotykam ostatnio w przychodni w Lidzbarku Warmińskim u doktora Wrotka, gdzie trafiłam na fantastyczną panią doktor, panią Alicję, która bardzo mocno zaangażowała się w wyleczenie naszego Mirona. Nie wyleczymy go do końca, ale wiemy, że jego dni nie są w bólu. To jest też dla mnie ważne. I muszę Wam też powiedzieć, wiem, mówię tak chaotycznie, że nauczyłam się robić zastrzyki z insuliny. Ja, która zawsze wzywała sąsiada, żeby zrobił zastrzyki, nauczyłam się podawać dwa razy w tygo-, dwa razy rano i wieczorem insulinę. I właśnie, ponieważ ja ostatnio spędziłam bardzo dużo czasu w tej lecznicy w Lidzbarku Warmińskim, spotykałam ludzi, którzy tak bardzo kochają swoje zwierzęta. Z jaką troską oni opowiadają o tych zwierzętach. To są odpowiedzialni właściciele. I jak, ile ja tam poznałam historii, nawet, nawet nie rozmawiając, widząc, jak ci ludzie głaszczą te zwierzęta, jak one z nimi rozmawiają. Naprawdę jest nadzieja, jest dla mnie ta równowaga, że pomiędzy tym złem jest też i dobro. I żeby nie sfiksować, nie zwariować, to ja trzymam się tego, co zobaczyłam w lecznicy zwierząt. Poznałam tam panią, która walczy o życie swojego pieska z niesamowitą determinacją. Z niesamowitą determinacją. Miałam to szczęście spotykać ją, bo ja jeździłam na kroplówki, ona jeździła na kroplówki, siedzieliśmy blisko siebie. Nie będę po- podawać tutaj nazwisk absolutnie, ale pani jest z Bartoszyc. I proszę sobie wyobrazić, bo chciałam to opowiedzieć, że tak rozmawialiśmy, bo jak tyle dni siedzieliśmy od rana do wieczora w lecznicy, to poruszaliśmy przeróżne tematy. Nie tylko te o psach, ale też o pasjach, o tym, co lubimy robić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I pani mnie zaskoczyła, bo powiedziała do mnie tak: a ja coś dla pani będę miała jutro. I wyobraźcie sobie, spotykamy się, następ... specjalnie włożyłam z powrotem, spotykamy się kolejnego dnia na tych kroplówkach z naszymi zwierzętami i proszę, taki kartonik, specjalnie włożyłam z powrotem, żebyście zobaczyli. Pani mnie bardzo mocno zaskoczyła.
W pudełeczku kartka. Herbatka z rokietnika. Kiedy zasypie śnieg, ścieżki do domu. Anyż, goździki, zalać wrzątkiem jedna trzecia szklanki, dodać zaczyn z rokietnika, dolać do pięknego kubka wrzątku, uzupełnić miodem do smaku. Smacznego. I proszę sobie wyobrazić, że tutaj ten rokitnik, który, o którym tak dużo słyszałam, który pani sama robi, yy, muszę to ustawić. Dwa takie przecudne kubki. Yy, Pani mnie tak zaskoczyła, yy, że, ale też właśnie postawiła do pionu, że nie wszyscy są źli, że są ludzie tacy bezinteresowni, tak po prostu, tak po prostu. To chyba by było na tyle. Tak chciałam się podzielić z waszymi re-, swoimi refleksami. Przepraszam, że w takim chaosie, że poruszam tutaj dużo kwestii, różnych kwestii, ale taki mój urok. <laughs> Taki mój urok, że poruszam wszystko naraz. A potem mówię, do brzegu, Grażynko, do brzegu. A więc dotarłam chyba już do tego brzegu. <clears throat> Jutro jest środa, jutro jadę z Mironem na kontrolne badania. Znowu będzie pobierany mocz i krew. Będziemy patrzeć, czy wyniki się poprawiają. No, walczymy. Walczymy, cieszymy się z każdego sukcesu. Co prawda mam takie zalecenie badać mu poziom cukru. I to jest jedyna rzecz, której akurat nie potrafię zrobić, bo to trzeba w uchu zrobić taką grubszą igiełką kropkę, żeby ta krew wypłynęła i wtedy ja mam to urządzenie, bo sama sobie mierzę cukier, ale dla mnie jest trudne zrobienie tego nakłucia i z tym sobie nie radzę. Więc obserwuję, jak z tą insuliną, także jesteśmy zmuszeni być bardziej uważni. To jest, jak kot jest chory, to jest trudna historia, bo Do tej pory u nas koty jadły kiedy chciały, a w tej chwili Miron musi jeść dwa razy, rano i wieczorem. Więc musiałam dostosować do tej sytuacji wszystkie inne koty. Miron dostaje inne jedzenie. Nasze koty to zwęszyły i najchętniej też by jadły to drogie jedzenie, specjalnie zamówione dla Mirona, które kosztuje <laughs> wiele mm, pieniędzy. Więc pilnowanie tych misek to jest, to jest trudne. Dlatego tutaj akurat zgadzam się z Wojtkiem, kiedy u mnie emocje już upadają, że kolejny pies to kolejne zobowiązania. I, i tak jeszcze moja taka refleksja, jestem niezmiernie wdzięczna tym wszystkim ludziom, którzy się za to wzięli, bo wiecie doskonale, że ja nie jestem przeciwniczką psów na łańcuchu, psów trzymanych na podwórku. Nikt nie musi mieć psa. Nikt. To nie jest obowiązek. Pies mm, wymaga odrobiny luksusu? Nie. Szacunku naszego. Po prostu naszego szacunku. Czy ktoś komuś każe mieć psa, jeżeli nie może dać mu warunków? Absolutnie nie. Absolutnie nie. Więc nie rozumiem, dlaczego te psy są właśnie na łańcuchach. Nie potrafię tego zrozumieć. Nie potrafię, dlaczego one zamarzają. Dlatego jestem wdzięczna niesamowicie Dodzie i tym wszystkim gwiazdom i pani Steczkowskiej, które ruszyły tą górę. Ale musimy też wiedzieć, że jeżeli nie będziemy trąbić wszędzie, że należy sterylizować zwierzęta nasze, że nie powinniśmy ich rozmnażać, że nie powinnyśmy, nie powinniśmy kupować żadnego psa z pseudohodowli, dopóki schroniska są pełne zwierząt. Dopóki tego o, jakoś odgórnie, jakoś przepisami nie zostanie ustanowione, dopóki weterynarz z każdego miasta nie będzie chodził po wsi i dawał zlecenie na sterylizację psa, jeżeli to nie będzie rozwiązane jakimiś przepisami, to te przytułki zawsze będą e, e, bardziej, e, zawsze będą e, pełne, będą żyły w złych warunkach. I to my gotujemy tym zwierzętom taki los. Także zastanów się. Jeżeli masz psa na łańcuchu, to zastanów się, jak jest tak zimno, czy nie warto go wziąć do domu chociaż na, na to, żeby jak ten mróz będzie lżejszy. To by było na tyle. Wiem, wiem, że mój filmik, jak apeluję o coś, to on się wtedy bardzo nie podoba. Bardzo. Trudno. Dobra, to by było na tyle, kochane dziewczyny i kochani chłopacy. Jestem Wam bardzo wdzięczna, wszystkim osobom zwierzolubnym, że ratujecie zwierzęta, że wspomagacie, że pomagacie, że nie odwracacie głowy. Marylko, naprawdę e, bardzo Ci dziękuję za troskę, troskę nad, e, nad tym psem e, nazwanym przez Was Azyl. Także do następnego razu, do zobaczenia, do usłyszenia. Ach, zapomniałam jeszcze powiedzieć, że ponieważ ja, YouTube nie ma takich dużych możliwości, jeżeli chodzi o muzykę, ja nie zrezygnowałam z takich rolek, krótkich filmików. Więcej ich pokazuję na Instagramie i na Facebooku, ponieważ tam mogę dobrać muzykę, żeby mój film, obraz um, współgrał z, z muzyką. Film współgrał z... Pokręciłam? No, ale na pewno zrozumiałyście mnie. Wiem, że po tamtej stronie są inteligentne osoby, więc na pewno moje skróty myślowe zrozumiały. Trzymajcie się, jeszcze w zielone gramy. I to by było na tyle.